Jeżeli chcesz przenieść dane ze swojego starego telefonu na CMF Phone 2 Pro, to najprostszym sposobem na to będzie pobranie jakiejś aplikacji, która pozwoli nam na transfer plików. Niestety wydaje mi się, że nie ma tutaj wbudowanej aplikacji ani funkcji, która pozwala nam na transfer. Nie udało mi się przynajmniej takiej znaleźć aplikacji na tym telefonie, dlatego jesteśmy właśnie zmuszeni pobrać jakąś ze sklepu. I przykładową taką aplikację jest Send Anywhere. Jest to aplikacja, z której już korzystałem wiele razy i która za każdym razem się sprawdza, szczególnie kiedy nasze stare urządzenie jest również Androidem, aczkolwiek jeżeli mieliśmy iOS, no to tutaj również nie ma problemu. Znajdziemy również w Apple Store tę aplikację. Oczywiście możemy skorzystać z każdej innej aplikacji, która pozwala nam na transfer plików. Nie musi to być dokładnie ta aplikacja, natomiast jako przykład właśnie posłużę się tą oto aplikacją. Więc otwieramy. Musimy oczywiście pobrać aplikację zarówno na naszym nowym CMF Phone 2 Pro, jak i na naszym starym urządzeniu. Zaznaczamy tutaj zgody i następnie zatwierdzamy nasz wybór. Udzielamy dostępu do plików, ponieważ oczywiście aplikacja musi móc zapisywać pliki, no i oczywiście musimy też jakoś wysyłać za pomocą tej aplikacji. Na powiadomienia również możemy się zgodzić, natomiast jeżeli chodzi o jakieś aktualizacje, no to tutaj możemy zaznaczyć ten oto kwadracik, aby nie zgadzać się na otrzymywanie jakiejś aktualizacji i nacisnąć OK. Możemy także korzystać z Wi-Fi Direct. Natomiast jeżeli chodzi o przesyłanie plików, no to na naszym starym telefonie możemy zaznaczyć to, co chcieliśmy, to, co chcemy przesłać. Możemy wybrać oczywiście zdjęcia, filmy, pliki audio, nawet aplikacje, jeżeli to jest również Android. W przypadku iOS-a aplikacji niestety nie możemy przenieść, ponieważ są one już trochę inaczej zbudowane. Możemy także przenieść kontakty oraz jakieś pozostałe pliki, które tutaj również znajdziemy, jeżeli oczywiście zezwolimy na dostęp. Przykładowo posłużę się tutaj zdjęciami, prześlę te zdjęcia na nowy telefon i aby to zrobić, najpierw możemy sobie zaznaczyć właśnie te zdjęcia, które chcemy przenieść, bądź też oczywiście inne pliki. Po zaznaczeniu wszystkiego już, oczywiście możemy się tu przenosić między różnymi kategoriami. Kiedy już wszystko zaznaczymy to, co chcemy przenieść, to następnie zaznaczamy, wybieramy opcję Send, czyli wyślij. Następnie wygeneruje nam się tutaj taki sześciocyfrowy kod oraz kod QR. Na naszym nowym telefonie wybieramy Receive, czyli otrzymuj. No i następnie mamy dwie opcje. Możemy albo zeskanować kod QR naciskając właśnie na tę ikonkę, albo możemy tutaj nacisnąć na te pole i wprowadzić ten sześciocyfrowy kod. Oczywiście w międzyczasie będą nam się pojawiać jakieś tam reklamy, ponieważ wiadomo, jest to darmowa aplikacja, więc twórcy wsadzają reklamy gdzie się da.
Kiedy hasło, właściwie kod zostanie wprowadzony, obydwa urządzenia nawiążą połączenie, no i wtedy następuje transfer danych, w zależności oczywiście od tego, ile przenosimy oraz od tego, jak szybki mamy internet, będzie zależeć, ile czasu będziemy potrzebować, aby wszystko przenieść. W moim wypadku trzy zdjęcia bardzo szybko się przesłały. No i teraz oczywiście mogę sobie znaleźć te zdjęcia, załóżmy, nie wiem, w menedżerze plików. Wejdźmy na przykład w obrazy. No i w tym miejscu mam właśnie te zdjęcia. Także w ten sposób możemy sobie przerzucać jakieś dane ze starego urządzenia na nasz CMF Phone 2 Pro. To tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.